Witam wszystkich fanów wielkiej piłki. O takiej sobie właśnie porozmawiamy w kontekście meczu Lecha Poznań i Crvenej Zvezdy. Tutaj ten mecz odbędzie się szóstego zero ósmego dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie dwudziestej trzydzieści, a więc już za kilka dni, dosłownie za dwa dni. Duże wydarzenie, jeśli chodzi o naszą piłkę. Rywalizacja z Crveną Zvezdą nie będzie prosta. Ja bym chciał naświetlić Wam tą drużynę tutaj takim, w takim dość krótkim flashu, tylko jak wygląda ich sytuacja w tamtym sezonie. Crvena Zvezda, widzimy osiemdziesiąt sześć punktów, a więc dominacja w lidze, sto sześć goli strzelonych przy Partizan przy pięćdziesięciu ośmiu, więc praktycznie dwa razy więcej goli niż druga drużyna. Wydaje się to dość konkretnym wynikiem. Również mało goli straconych, dwadzieścia osiem zwycięstw w całym sezonie, więc Crvena Zvezda dominowała ligę serbską. Jednak jeśli chodzi o występy w Lidze Mistrzów, już nie było tak kolorowo. Tutaj widzimy tylko, znaczy nie tylko dwa mecze wygrane, pięć jeden ze Stuttgartem, również z Young Boys jeden zero, no i porażki z Benficą, Inter Mediolan, Monaco, Barcelona, Milan i P S V. Jak widzimy, no trafiała na dość mocne drużyny. No tak to jest w Lidze Mistrzów. Widzimy również drogę do Ligi Mistrzów, kwalifikacje z Bodo Glimt wygrane, najpierw dwa zero u siebie, a na wyjeździe dwa jeden. Tak się udało awansować Crvenej Zvezdzie. Przejdźmy również tutaj do tego, kto przyszedł, kto odszedł w obecnym sezonie. Andrija Maksimowicz wytransferowany za czternaście milionów do Lipska, Jovanović do Stuttgartu za pięć baniek, również Ilić do Realu Oviedo za dwa miliony. Jak widzimy, są to transfery, które Polska Liga, no niestety jeszcze, których może Polska Liga jeszcze pomarzyć. Póki co czternaście milionów za któregokolwiek z naszych zawodników to jest abstrakcja. Mamy duży problem, żeby sprzedać za pięć milionów Souzę. Tutaj akurat widzimy, Lazar Jovanović opuszcza tą drużynę za takie pieniądze. Również, co widzimy, ściągani są zawodnicy za też duże pieniądze, jak na warunki serbskie cztery miliony, trzy i pół miliona za Bajo, Babicka cztery miliony warty, jeden przecinek siedem miliona, jeden dwadzieścia pięć, a więc są to zawodnicy, którzy już również kosztują sporo, jak również za darmo przyszedł Marko Arnautović tutaj z Interu Mediolan, trzydziestosześciolatek, utytułowany. Wielka kariera tego zawodnika również będzie stwarzał duże zagrożenie. Jednak jeśli chodzi o ostatni mecz z Lincolnem, no to on tutaj nie zagrał. Widzimy w obronie na bramce praktycznie Mateus, w obronie Tikincan, Bejkowicz, Rodrigao, Milasojowicz, W pomocy na środku Elsing, Krunić. No i tutaj kwartet ofensywny to już jest dość mocna ekipa. Iwanić, Kataj, Milson, no i Duarte. Tutaj widzimy również ceny tych zawodników. Po prawej stronie mamy Elisika, który kosztuje, obecnie wyceniony jest na Transfermarkt na osiem milionów, Ndaye pięć milionów, następny Milson pięć milionów, jest to napastnik, który no, występował w ostatnim meczu z Lincolnem, strzelił gola, a więc mocna drużyna, jeśli chodzi o przody. Również widzimy po wieku tych zawodników, są to zawodnicy doświadczeni, a już nadal trzymają cenę, więc nie jest tak, że jest to zawodnik na przykład dwudziestojednoletni albo dziewiętnastoletni, on jest warty pięć milionów. Nie, tutaj mamy zawodników dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć lat, a ich cena jest wciąż wysoka. Na przykład no, Arnautowicz trzy miliony, trzydzieści sześć lat, a więc doświadczony środkowy napastnik. A więc mamy się czego bać, ma nasza obrona w Lechu Poznań się czego obawiać w kontekście e, awansu do kolejnej rundy. Tutaj jeszcze chciałbym pokazać ostatnie zestawienie, jak wyglądaliśmy w meczu z Górnikiem Zabrze. W bramce Mrozek, Pereira, Skrzypczak, Milić i Moutinho. Tak wyglądała obrona. W pomocy Szymczak, Thordarson, Kozubal, Leo Bengtsson, no i oczywiście Jagiełło, a przed nimi Ishak. Tutaj Jagiełło już jest wkomponowany zamiast Souzy. Souza opuszcza Lecha Poznań. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam jeszcze tutaj takie przemyślenia co do tego meczu. Crvena Zvezda to zespół z wieloma indywidualnościami, ale, jest nieom-, ale nie jest nieomylny. I to jest najważniejsze, jest to nieomylna drużyna. Ich największymi słabościami są straty, błędy indywidualne w obronie, yy, również niska skuteczność dośrodkowań. Lech Poznań przy odpowiednim przygotowaniu ma realne możliwości wykorzystania tych luk, zwłaszcza grając przed własną publicznością. No i to jest bardzo ważne tutaj. Jeśli Lech bardzo dobrze zabezpieczy tyły, nie da, nie straci głupio bramki, utrzyma yy, wynik na zero z tyłu, ma realne szanse, żeby strzelić gola. Patrzyłem, Crvena Zvezda często traci gole z lepszymi, z lepszymi drużynami niż w swojej lidze, tak więc nie ma super obrony, można im strzelić bramkę i to jest w tym momencie najważniejsze. Warto wygrać jeden zero, warto wygrać nawet te dwa zero, dwa jeden i utrzymać ten wynik w Serbii. To będzie kluczowe, jeśli chodzi o podejście Lecha Poznań. Widzieliśmy nawet w meczu z Górnikiem Zabrze, że pierwsza połowa właśnie wyglądała tak jakby trening przed tym meczem, co będzie z Crveną. Tutaj y, drużyna Lecha oddawała piłkę dla Górnika i delikatnie mówiąc mocno się <laughs> broniła. Tak więc być może już był to jeden z elementów przygotowań do tego meczu, tego wymagającego meczu. Jak wiemy, również już są podane pary, na kogo może trafić Lech w kontekście przypadku awansu w czwartej rundzie. Będzie to Pafos albo Dynamo Kijów, więc również mega trudne drużyny, jednak największy sprawdzian już za dwa dni, już szóstego sierpnia o godzinie dwudziestej trzydzieści. Jak wy myślicie, jaki będzie wynik Lecha, możecie wpisać również w komentarzu. Jak widzimy, Crvena Zvezda, mocna drużyna, ale do przejścia. Trzymajcie się, oby, obyśmy się widzieli w następnej rundzie kwalifikacji Ligi Mistrzów.